Okej, także siemaneczko wszystkim, z tej strony ProteX, nas serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale z Shakes and Fidget. Dzisiaj jesteśmy na naszym łowcy demonów na S trzydzieści osiem. No i co, myślę, że możemy zaczynać. Dobra, to co słuchajcie, myślę, że najpierw przejdziemy sobie od razu do informacji, jeżeli chodzi o tytuł odcinka i tak dalej. E, także tak, e, po pierwsze mm, i myślę, że najważniejsze, czyli to co Was interesuje, czyli e, co, co się stało, słuchajcie, z konkursem, jakie wyniki i tak dalej. E, Wyniki konkursu, słuchajcie, były na, e, na streamku, było losowanie, robiliśmy sobie tam mm, normalnie tam przy trzydziestu paru osobach e, losowanko. No i tutaj macie taką, taką tutaj wstawkę z tego, z tego, z tego tutaj losowania, kto tutaj wygrał, także mm, zachęcam do zerknięcia sobie. Dobra, to co? Losujemy sobie losowe komentarze, tutaj chyba nic nie trzeba, tak, tu nic nie trzeba zaznaczać. W sensie generujemy komentarze, siedemdziesiąt siedem komentarzy. Mm. No dobra, to się zgadza, chyba siedemdziesiąt siedem komentarzy i co? Idziemy z losowaniem. Uwaga, uwaga. Myk. O, i Smiley, Smiley wygrał. <laughs> No, to gratuluję tutaj. Gratuluję tutaj zwycięzcy oczywiście. No i co? Gratuluję oczywiście zwycię-, zwycięzcy. Smiley, Smiley już tutaj grzybki dostał, także, także myślę, że, że się cieszy. No i co? Myślę, że takie konkursiki będziemy sobie robić częściej. Wolę robić konkurs na małą ilość grzybków, ale, ale słuchajcie, częściej, żeby większy, więcej osób miało po prostu szansę na wygranie ich. Także możecie się spodziewać takich konkursików trochę, mm, trochę, trochę częściej. Może za kolejne sto subków sobie zrobimy, zobaczymy jak to będzie szło. Mm, Także co? O, oczywiście na samym początku zachęcam do subskrypcji kanału, kto jeszcze nie subskrybuje, zostawienia łapeczki pod tym filmikiem i mm, ewentualnie dla chętnych do opcji wsparcia kanału, bo słuchajcie, doszła taka fajna opcja, że parę starych filmików sprzed paru lat, e, słuchajcie, z Shakesa między innymi, e, zostało tutaj udostępnionych dla wspierających, także <laughs> jak ktoś jest ciekawy, to, mm, to można sobie zerknąć. Oczywiście nie zachęcam. <laughs> Oczywiście nie zachęcam, bo tutaj mm, jest to dość rakotwórczy proces, że, że tak powiem, ale, <laughs> ale, ale jak ktoś chce, to jest taka opcja. No i dobra, to tyle jeżeli chodzi o ogłoszenia parafialne. Jeszcze raz gratuluję zwycięzcy konkursu i przechodzimy już sobie stricte do naszego tutaj odcineczka z Shakesa. To tak, dzisiaj słuchajcie, ten odcinek nie będzie polegał wyjątkowo na klikaniu lochów, bo myślę, że to było ostatnio. Dzisiaj się skupimy na mm, przeglądzie całego S trzydzieści osiem, czyli całej topki i tak dalej. Myślę, że to jest dość ciekawe, jak ten serwer tutaj wygl- wygląda po mm, ponad roku czasu, ro-, rok i miesiąc, chyba trzynaście miesięcy, także, także, także myślę, że jesteście ciekawi, jak ten serwer się prezentuje. Mm, no i dobra, to co? Myślę, że możemy sobie lecieć. Jeżeli chodzi o topkę, wygląda ona tak, w ogólnym tutaj, prawda, rozrachunku.
E, Jeżeli chodzi o top jeden level na serwerze, e, jest to na ten moment Cinu, który tutaj ma czterysta czterdziesty drugi poziom, mm, oczywiście tutaj bere, bereczkiem tak zwanym. E, Jeżeli chodzi o drugi najlepszy level na serwerze, to ma go aktualnie Misiek, mm, Magusiem i trzeci level aktualny najlepszy na serwerze to e, Azuria. Mm, Jeżeli chodzi o e, tutaj statystyki, to chyba wydaje mi się, że tutaj Neutral ma chyba najlepsze statystyki, z tego co widzę. Mm, Jeżeli chodzi o podstawy, osiemnaście tysięcy pięćdziesiąt, a tutaj jest osiemnaście tysięcy, nie, bo to Azuria ma trochę więcej, jeżeli chodzi o podstawy, ale widzę, że w ekwipunku coś chyba traci, tak mi się wydaje. Nie wiem, z czego, może z gemów to wynika, być może z gemów to wynika, mm, że Azuria te statystyki ma trochę gorsze, e, mimo lekko lepszych podstaw. E, No ale dobra, to tyle jeżeli chodzi o statystyki. Jeżeli chodzi o poszczególne klasy, mm, to najlepszym wojownikiem jest tutaj ArtenBee, oczywiście z naszej gildyjki, mm, potężny wojownik. E, I jeszcze tutaj ciśnie sobie e, Synuś i jeszcze jest Next z Feniksa, też bardzo ładnie ciśnie. E, Ta trójka to myślę, że zdecydowana dominacja, jeżeli chodzi o wojowników na serwerze. Mm, Jeżeli chodzi o magów, no to tutaj bezkonkurencyjnie Misiek jest najlepszym, najlepszym magiem na serwerze i tutaj nawet nie ma go za bardzo kogo porównać. E, Ale jeżeli jeszcze chodzi o magów, no to tutaj mamy jeszcze E- Esia, e, Esio, który jest też e, z naszej gildyjki, też sobie ładnie ciśnie. E, Spokojniej trochę. E, No i tutaj jeszcze T H C, jeżeli chodzi o magów, to chyba top trzy aktualne. E, Jeżeli chodzi o Demon Hunterów, może teraz to, mm, to, to tutaj ciężko powiedzieć. E, Ja bym powiedział, że tutaj jeżeli chodzi, no myślę, że Azuria jest chyba teraz, jeżeli chodzi o Demon Hunterów, top jeden. Mm, Neutra ma co prawda trochę lepsze statystyki, ale cztery levele straty. No zależy, pod jakim tutaj kątem by to oceniać. Mm, ja- Mi się wydaje, że jeżeli by oceniać pod kątem e, levela, no to tutaj Azuria, Neutral, no i myślę, że e, top trzy, no to ja niestety już nie jestem top trzy e, a na ten moment Demon Hunterem. Mm, Jak wbijałem czterysta level, to byłem, ale na ten moment tutaj e, Blood Knight jest e, zdecydowanie top trzy Demon Hunterem na serwerze. E, I jeżeli chodzi o level i jeżeli chodzi o statystyki. Jeżeli chodzi o statystyki, on chyba już leci pod golda. E, Ja idę cały czas expa, oczywiście tak jak mówiłem, ja expa do pięćsetnego poziomu. E, I no ja słuchajcie, zobaczcie na moje lochy. Ja tutaj mam kompletnie nieruszoną strefę mroku, jeszcze tyle tornad mam zapasu. Mm, Ostatnio to liczyłem, mam około e, ośmiu dziewięciu leveli straty do niego. E, No tak raczej, raczej ośmiu, bo aż, aż dziewięciu to nie kliknę. E, Do tych lochów, e, słuchajcie, które ma neutral na przykład, to mam około dziesięciu nawet leveli straty. No ale wiadomo, ja nie mam takich statystyk, ja aż tylu lochów co neutral bym nie kliknął. Do tego liczę około ośmiu tych y, poziomów. Dlatego no, jeżeli chodzi o level, mm, to tutaj Blood Knighta bym przegonił, jeżeli bym te lochy zaczął klikać, ale tych lochów oczywiście nie klikam i na ten moment mm, Blood Knight tutaj jest y, zdecydowanie top jeden, jeżeli, top trzy, jeżeli chodzi o Demon Hunterów. Mm, No i tutaj jeszcze Hen jest, y, który, który idzie sobie spokojnie Golda już, już od jakiegoś czasu i, y, i sobie tutaj gdzieś ciśnie. No i tutaj jeszcze Trufel jest, tutaj jeszcze jest y, jeszcze paru innych tutaj mm, łowców demonów. E, I tyle chyba jeżeli chodzi o łowców demonów. Jeżeli chodzi o berków, no to oczywiście Cinu tutaj top jeden. Mm, Wieniek też ładnie ciśnie, Martin też bardzo, bardzo mocny, potężny berek. Mm, No i, i, i tak to wygląda, jeżeli chodzi, jeżeli chodzi o, o berków. E, No i dobra. Jeszcze pewnie o jakiejś klasie zapomniałem. Na pewno zapomniałem tutaj o paladynach. Tutaj Koksuone i Georgia. Tutaj no Georgia chyba jednak top jeden paladyn na ten moment. Mm, Chociaż tutaj, no tak, Georgia chyba jednak troszeczkę tutaj e, Koksa przegoniła. Mm, Ale, ale, ale tutaj tych dwóch paladynów zdecydowanie się najbardziej wyróżnia, jeżeli chodzi o topkę. Mm, No i jeżeli chodzi o zwiadowców, to tutaj Sonic i Spark e, zdecydowanie, no zdecydowanie e, tutaj królują e, pod względem zwiadowców. No i tyle chyba, jeżeli chodzi o podział na klasy. Chyba każdą klasę po- wymieniłem. E, Oczywiście tutaj nie widzę, <laughs> nie widzę żadnego asasyna mm, jeszcze tradycyjnie. E, No ale to pozwólcie, że może nie będę szukał, bo tutaj bym musiał zjechać do top dwieście trzysta pewnie, żeby jakiegoś asasyna znaleźć. Mm, Także, także, o, tutaj jest jakiś asasyn, nie wiem, czy to pierwszy. Nie, tu jest jeszcze. Nie, tutaj są już, tutaj już się zaczynają asasyny. Nie wiem, czy to jest top jeden asasyn, <laughs> czy nie. Yy, Dobra, to co, tyle jeżeli chyba chodzi o tą topkę. Yy, No ładnie, ładnie, tu wszyscy cisną sobie. Yy, Bardzo mocny serwerek. Jeżeli chodzi o gildię, no to myślę, że tutaj bez dwóch zdań jesteśmy top jeden. Tutaj nawet nie ma o czym mówić. Yy, Top dwa. Tutaj Lost Halls się widzę troszeczkę wzmocniło. A nie, nie wzmocniło się, po prostu, mm, po prostu Fenix bije łysych i, i dlatego tracą tej, tej czci. Mm, No ale ogólnie to, mm, to my jesteśmy top jeden. Fenix chyba na ten moment y, od łysych jest lepszy, tak jest, Fenix jest, jest lepszy od, od łysych, także, także Fenix top dwa myślę i, mm, i tutaj łysi top trzy. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o gildię. E, Jeżeli chodzi o e, twierdzę, no to ten ranking totalnie nie ma znaczenia, <laughs> także tutaj myślę, że to sobie pominiemy akurat. Jeżeli chodzi o, jeżeli chodzi o pupile, no to tutaj też jest bardzo R N G, więc ten ranking też nie ma za bardzo znaczenia. No ale na ten moment jestem top sześć, jak widzicie. Mm, Tutaj możecie sobie zobaczyć, tak to mniej więcej wygląda. No i podziemia to tam też ten ranking już troszeczkę nie ma, nie ma, nie ma znaczenia. Dobra, walniemy sobie tutaj światełkiem e, pupile od razu.
E, spróbujemy sobie e, tutaj wygrać. No jak my tu przegraliśmy? Nie dość, że przewaga karmień, to jeszcze przewaga żywiołu. A widzicie, to R N G to jest taki, no takie trochę, takie trochę smutne. Dobra, wiecie co, zakręcimy sobie kółeczkiem. Mm, od razu szybkie, dobra, szybkie dwadzieścia kręceń kółeczkiem. Nic ciekawego nie wypadło, także, także niestety. Mm, I okej, co my tu jeszcze mamy? Pupile już, y, biliśmy, to nie ma co na razie za grzybka. Możemy sobie arenkę walnąć kogoś tutaj. Tu powinna być freewalka, tak jest. No, zrobienie, powiem wam, dziesięciu aren na tym Demon Hunterze to jest naprawdę niezły wyczyn. <laughs> także, także tak to wygląda niestety. No i co, dzisiaj aweczkę sobie dopiero zaczynam, dopiero co do domu wróciłem, więc coraz zmęczony jestem. E, tak to wygląda, jeżeli chodzi o topkę. Mm, jeżeli chodzi o twierdzę, bo może też, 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 też kogoś to ciekawi, to moja twierdza jest na poziomie oczywiście dwudziestym. Akademię skończyłem wreszcie robić na dwudziestkę, mm, więc ten exp już będzie sobie powoli tutaj leciał i będę go powoli odrabiał. Mm, no ta akademia była po prostu dla mnie najważniejsza, z racji na to, że ja tutaj do pięćsetnego poziomu idę w expa, także ta akademia mi bardzo w tym pomoże. Mm, skarbiec czternastka, niedługo na piętnastkę, no też tam sobie go ruszę i żeby tego questa już zrobić z pełnym ekwipunkiem. E, no i kopalnia klejnotów tutaj na poziomie dwudziestym drugim się buduje dopiero. Jest duże opóźnienie, jeżeli chodzi o kopalnię, zaraz na to, że robiłem tą akademię. Mm, no ale stwierdziłem, że ta akademia będzie mi po prostu potrzebna, ja, ja tych statystyk za bardzo na tym koncie nie potrzebuję, także, także tą akademię się odrobi na spokojnie. E, no i co, jeżeli chodzi o podziemia, to tutaj jest już max, e, kopalnia złota się buduje na poziom osiemnasty i, mm, i tak to wygląda. Widzę, że coś mi się tutaj zbugowało, więc już sobie nie zbijemy niestety cienia do podziemia, trudno. Mm, no i dobra, to co? To chyba wam wszystko pokazałem, jeżeli chodzi o nowości na S trzydzieści osiem, jeżeli chodzi o nowości na moim koncie. Mm, no i, i chyba to było na tyle, e, jeżeli, jeżeli o to chodzi. E, więc ja wam dziękuję za oglądanie, trzymajcie się i do następnego. Jeszcze mogę przypomnieć, o tutaj serwer nie odpowiada, jeszcze mogę przypomnieć, że mm, jutro prawdopodobnie, bo prawdopodobnie wstaje ten odcinek w, yy, w środę z lekkim opóźnieniem, więc w czwartek możecie się spodziewać streamka, tak jak był ostatnio, mm, w okolicach tej czternastej, piętnastej, szesnastej, coś takiego. E, także co? Trzymajcie się i do następnego.